Dla niektórych z Was najlepszym rozwiązaniem jest po prostu pozostawić coś za sobą, kochani, dlatego że w innym przypadku będziecie się w kółko męczyć z czymś. Na nowo i na nowo i na nowo. Ktoś jest tutaj naprawdę mocno pokręcony. Niezdecydowany. Tak, słodko-gorzkie uczucia. Jesteście wykończeni tym. Może chodzi tutaj o jakąś męską energię. Może to, tak. Męska energia, długa podróż, przemęczenie, wycieńczenie. Może to też mówić o tym, że ktoś się wybiera w długą podróż, męczącą długą podróż. Ktoś ucieka od rzeczywistości, ktoś ucieka od tego bólu, kochani. Tak, zdecydowanie ktoś ucieka od tego. Dystrakcja. Ktoś odpycha od siebie tą zmianę albo to, żeby się zmierzyć z czymś. Ktoś tęskni za tobą bardzo. Pragnie ciebie, ktoś pragnie twojej energii. Możliwe, że nie macie z kimś kontaktu od dawna. W tej chwili wkładasz w siebie swoją energię. Ta osoba potrzebuje twojej energii. Słuchaj swojej intuicji. Możliwe, że porozumiewacie się telepatycznie. Słuchaj swojej intuicji. Jest tutaj duży dystans między wami, może separacja, ale ty przeczuwasz pewne rzeczy, czasami odczuwasz, czasami czujesz tą osobę. Wiesz, że to nie twoje, ale czujesz to. Przez to mogą powracać takie momenty, gdzie czujecie się w jakimś takim konflikcie. Wiecie, wewnętrzne, tak jakby twoja dusza ci podpowiada, że to koniec, ale pojawia się czasami może to ego albo jakieś takie przyzwyczajenie do czegoś, co było i wydaje ci się, że czas do tego powrócić. Może to być związane z rodziną, może ci się wydaje, że tak trzeba, że tylko w taki sposób możecie być bezpieczni, że tylko w taki sposób możecie zbudować coś konkretnego. Ale nie próbuj. Już raz ktoś zniszczył to, co budowałeś czy budowałaś. Ta osoba zrobi to po raz kolejny. Pamiętaj, że jeżeli ktoś raz pokazał swoją twarz, nie blefował. Gwarantuję, że nie blefował. Musisz być świadom lub świadoma tego, aby nie popełnić kolejnych błędów. Są tutaj jakieś sekrety. Ktoś udaje, że jest szczery wobec ciebie, ale tak naprawdę jest tu wiele sekretów. Ktoś chce ciebie może odciągnąć od prawdy, ktoś chce może, aby nie wracać do czegoś, albo aby nie rozgrzebywać czegoś, dlatego że coś jest dużo głębszym tematem niż ci się wydaje. Ktoś może ci uchylić rąbka prawdy, ale nie powie ci całej prawdy. Może chodzić tutaj o jakąś ciążę, dziecko, może jest tutaj jakieś nieślubne dziecko, albo jest tutaj jakaś tajemnica związana z dzieckiem.